Przed nami już nie po raz pierwszy na przestrzeni ostatnich lat trener Kotwicy Kórnik, pan Tomasz Nawrot. Remis w meczu pierwszej drużyny i piątej w tabeli, ale możecie czuć pewnie troszeczkę niedosyt.
Zgadza się, no, byliśmy chyba troszkę drużyną lepszą, bardziej więcej operowaliśmy piłką, mieliśmy więcej ją przy nodze. Niestety tak zabrakło konkretu w polu karnym, czy jakiegoś ostatniego podania dobrego, bo jakoś wiele sytuacji stuprocentowych nie stworzyliśmy, aczkolwiek niewiele brakowało, my byliśmy na bliżsi zdobycia bramki, ale Huragan się mądrze bronił, a nam zabrakło trochę precyzji pod polem karnym Janickiego.
Mecze Huraganu z Kotwicą czy Kotwicy z Huraganu w Kórniku zawsze obfitowały w wiele bramek strzelanych w końcówkach, w ostatnich akcjach, ostatnimi czasy. Dzisiaj taki bezbramkowy remis. Remisy to wasza specjalność, ale już nie w tym sezonie, ale 0-0 to chyba pierwszy remis wasz.
Dokładnie, w tym sezonie pierwszy raz remis 0-0. Plus jest taki, że nie straciliśmy bramki, no ale zawsze co tydzień gramy o 3 punkty. No, nie udało się nam dzisiaj zdobyć bramki. Huragan się mądrze bronił, tak jak powiedziałem. My też za dużo nie stworzyliśmy sytuacji, tylko lepiej operowaliśmy się piłką i byliśmy wiodącą drużyną, ale gra się na bramki.
Zaglądając w tabelę, bo to był ostatni mecz tej serii spotkań, bardzo się spłaszczyła, bo Huragan zdobywając dzisiaj punkt ma tyle samo co Nielba i Lipno Stęszew. Wy macie 24, czyli 5 straty do tej czołówki. Ciekawa liga.
Dokładnie, jest kilka drużyn gdzieś w tej czubie, gdzie każdy może wygrać z każdym i chyba lepiej, żeby tak nie ma jednej drużyny dobrej czy dwóch, tylko jest kilka i się lepiej tą ligę będzie oglądało.
Czy Kotwica, jak się mówi w kuluarach, walczy o awans do trzeciej ligi?
Ciężko powiedzieć, co się mówi w kuluarach, ja wiem, co się mówi w klubie. Co tydzień 3 punkty, a zimą zobaczymy, gdzie będziemy i co to nam da.
Co tydzień 3 punkty, to znaczy, że zwycięstwa dające awans.
Trzeba być <laughs> ambitnymi ludźmi i też tak gramy, co tydzień patrzymy, a nie co będzie za 2 czy za 3.
Powodzenia i do zobaczenia wiosną.
Również wszystkiego dobrego.
Przed nami po raz pierwszy po powrocie, po wielu latach przed kamerami Huragan TV Tomasz Neumann. Rozmawiamy po zremisowanym 0-0 z Kotwicą Kórnik meczu, ale chyba możemy być dzisiaj z tego punktu zadowoleni.
No tak, zdecydowanie możemy, myślę, że musimy szanować ten punkt. Mecz miał różne fazy, ale generalnie był to mecz walki. Sytuacji nie było dużo. Były momenty, gdzie my prowadziliśmy grę, były momenty, gdzie Kotwica prowadziła grę, ale koniec końców myślę, że remis sprawiedliwy. Co do powrotu mojego do Pobiedzisk, no to tak, tutaj Wspomniałeś, fajnie jest wrócić do Pobiedzisk, bo no tutaj gdzieś można powiedzieć, że historia zatoczyła koło, bo tu stawiałem pierwsze kroki w seniorskiej piłce i bardzo fajnie jest wrócić, no muszę to powiedzieć na koniec, bo jakby dalej już nigdzie się nie wybieram, więc na pewno tutaj zakończę moje granie.
Nie rozmawialiśmy z nikim po meczu z Wiarą Lecha, ale i też oczywiście w Gołuchowie, bo był to mecz wyjazdowy. Wracając jeszcze do tych dwóch spotkań, mecz z Wiarą Lecha, bardzo fajna historia, bardzo dużo osób, twoja bramka w tym meczu, która na pewno też bardzo fajnie smakowała. No i tydzień później taka no bolesna trochę porażka w Gołuchowie, gdzie ten mecz no nie powinien się zakończyć niezdobyciem punktów przez nasz zespół.
No tak, zdecydowanie, tak wspomniałeś tutaj mecz z Wiarą Lecha, to rzadko się zdarza na tym poziomie, żeby stadion był pełen, taki stadion jak tutaj jest, kibiców około 1000 osób na trybunach. Na pewno fajnie się gra przy takiej atmosferze. Moja bramka cieszy, ale wiadomo, ważniejsze były w tym meczu 3 punkty. No a Gołuchów ciężki wyjazd. Wiedzieliśmy, że tam będzie ciężko, że to będzie też fizyczny bardzo mecz, bardzo dobre stałe fragmenty gry, no i niestety to nas w tym meczu zabiło.
Pozostało jeszcze 5 lub 6 meczów, w zależności czy ten ostatni uda się rozegrać. Dotychczasowa zdobycz punktowa, ale i też ilość rozegranych meczów na pewno kosztował nas dużo siły takiej fizycznej, co też powoduje, że te mecze teraz nie będą łatwe, ale i też to, że zupełnie inaczej rywale już na Huragan patrzą.
No tak, zdecydowanie tutaj początek sezonu był, myślę, że nikt się nie spodziewał, że tak fajnie to zatrybi i pójdzie w taką stronę. Tak jak tutaj wspomniałeś, zespoły już się przygotowują na nas, nie dają nam tak grać. No ale też druga sprawa, wchodzimy w taką fazę roku, że też boiska stają się coraz gorsze, co gdzieś naszemu stylowi gry to troszeczkę przeszkadza, no i trzeba walczyć o punkty w trochę inny sposób.